No tak. <clears throat> ósma czterdzieści rano, pociąg Paryż-Berlin. Wyspałem się, co ciekawe, ponieważ w moim przedziale przez dużą część dnia, a w zasadzie nocy, był taki tłum jak jest teraz, to znaczy mój plecak, moje nogi i ta butelka, którą tam widać, to jest pozostałość po panu z Wrocławia, którego spotkałem, Polaku, z którym sobie pogadałem wczoraj wieczorem, a on się dzisiaj rano ulotnił. O, nawet nie wiem kiedy, nie mam pojęcia. Zjadłem śniadanie, planowo za dwadzieścia minut miałbym być w Berlinie. Nie wiem, czy dobrze zrozumiałem komunikat, że pociąg jest trzydzieści minut w plecy. Co by znaczyło, że z pięćdziesięciu zrobi mi się dwadzieścia minut na przesiadkę. W sumie dobrze, bo chyba jest zimno za oknem. A wolałem pociągi we Francji w jakiś sposób. Chociaż tutaj się wyspałem przynajmniej. Znaczy ładniej było we Francji po prostu.